Witam wszystkich w tym filmiku. Jak obiecałem, pokażę troszkę przepiórek. Tutaj są faraonki. Część z nich jest sprowadzona z Czech, część jest od nas. Kurki są takie dorodne, tam po 400 gramów około. Także bardzo jestem z nich zadowolony. Robią duże jajka, produkują. Zobaczcie. Tutaj nie wiem dokładnie ich jest, ale pewnie około 20 sztuk i kilka kogutków. A tu mamy inne, jakieś takie szare. Na sprzedaż, no już mam zamówione, także niedługo ich sprzedam. O, jakie wyczochrane przez kogutów. Tu chyba dwa koguty są i trzy kurki. Tam jeden kogut biały. Za dużo by ich było, to by ich zamęczyli. Mam jeszcze jedno piętro. Też faraonki. Też faraonki. No dlaczego to tak? No też ich jest tutaj chyba z 20 sztuk mi się wydaje. Z 20 sztuk. O. Tak sobie tutaj siedzą. Już kabel obniżę. Bardzo jestem zadowolony z tych faraonek. Tuszka jest dość spora. Fajnie znoszą jajka, zobaczcie. U mnie jest ciepło, bo cały czas grzejnik grzeje. O, tu jest grzejnik. To jest ciepło. Ile tu mamy stopni? No 15. 15 stopni jest w środku, także elegancko. Zobaczcie, ile tu jajek się zniosło. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 16. Tu jest ich 4. Raz, dwa, 3 kurki i mamy dwa jajka. Tu mamy 2, 4, 6, 8, 10, 11. To troszkę mniej, ale pewnie jeszcze zniosą, bo nie jest tak późno. Kolejne przepióry moje, to już stare. Te przepióry mają chyba z 8 miesięcy. Stare kurki już są, takie wyleniałe, ale znoszą ładnie jajka. Zalężone jajka. Właśnie mam ich szykować do inkubatora. Zaraz wam pokażę, jak to się u mnie szykuje. A jeszcze jedna klatka z przepiórkami. O, tu jest jedna przepióra, ale to powiem wam, dlaczego ona siedzi tutaj sama. I zobaczcie, też jajo zniosła już dzisiaj. No tak ją męczyły te koguty, że aż normalnie, o. To są młode przepiórki. 3-4 miesiące może mają. A tak ją tutaj pokaleczyli na głowie, o. Że no nie, musiałem ją oddzielić, żeby się wyleczyła, bo to jednak zwierzęta nie mają litości nad innymi. O i tak o, tutaj Tak o tutaj ostatnia klatka z przepiórkami. Też właśnie około 8 miesięcy te przepiórki, staruszki już. Jak na przepiórki. I też o, zobaczcie. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 jajek. A nie wiem, ile ich tutaj jest. 2, 4, 3. Z 18, 9 jajek, ale w tym pewnie z 3-4 koguty. Słuchajcie, o i tu jest jeszcze jeden kogut. Oddzieliłem go od tamtych, od tych tutaj, bo kurde, zamęczyłyby te kury. Zobaczcie, u mnie się jajka w ten sposób wszystkie szykuję do inkubacji. Tu sobie trzymam. To są odpady, to wytłaczanki. Już dzisiaj inkubator włączę. Zobaczcie. O, wszystko jest w kartonach poukładane. Powinny zawsze leżeć w poziomie, jak czekają do inkubatora. W zamkniętym pudełku, żeby nie było światła i w chłodzie. No tutaj mi leżą w szopce, także no 15 stopni tutaj jest. Tu mam, nie wiem ile dokładnie, a pewnie jest 60. I tutaj chyba z tego co wiem jest 160 plus tamte, reszta i ładujemy do inkubatora. To dzisiaj chyba włączę, także 3 tygodnie i będziemy mieli młode przepióry. Pokażę Wam może jeszcze, jak ja włączam ten inkubator, żeby każdy widział. Nie wiem, czy wcześniejsze filmiki oglądaliście, ale Wam pokażę. O proszę, już zapakowałem całą to jedno pudełko jajek. To takie mniejsze jak tutaj. To układam w takich podstawkach. To są specjalne pod jajka przepiórek japońskich. Faraonki znoszą dużo większe jajka, a japońskie mniejsze. Dlatego by sporo więcej weszło do tego inkubatora, no ale niestety. Ale mam tu jedno piętro i tu już jest dwa, za chwilę trzecie. Także lecimy dalej. No więc tak. Wszystkie jajka załadowane. To coś się mi przekręciło. Wszystkie jajka załadowane. Mamy tutaj 202 sztuki. Zobaczymy, ile z tego się wylegnie. Teraz 2, 3 piętra są od młodych przepiórek, a ta ostatnia półeczka jest od tych starych 8-miesięcznych. Troszkę mi zostało tych jajek, także pójdą na jedzenie. Co? Tutaj sobie zapiszę, kiedy włączyłem, kiedy trzeba przełożyć. I tyle w tym odcinku. Do usłyszenia w kolejnym. Cześć.